Takie zdarzenie, którym chciałam się podzielić. Otóż też w mojej historii zawodowej też byłam katechetką. <laughs> Jeszcze zaczynałam wtedy, kiedy katecheza była przy parafiach, nie, a później przyszła do szkoły. No i wiecie, jak w szkole różne incydenty, rodzice zaproponowali jedną lekcję mniej, lepiej matematyka, nie, niech tam lekcja religii, nie, jedna zostanie. Coś podobnego jak teraz. I pamiętam, że w jednej klasie zapytałam dzieci, jaka lekcja jest najważniejsza? Która z lekcji jest najważniejsza? Oczywiście już nie pamiętam, co mi dzieci odpowiedziały. No, w innych przypadkach pamiętam, ale tego nie. I powiedziałam, lekcja religii jest ważniejsza niż matematyka, bezczelna katechetka, niż fizyka, niż biologia. Dlaczego? Ponieważ jak zaprzyjaźnisz się z Jezusem, to będzie ci łatwiej w życiu. Ale to nie tylko to. Ty przygotowujesz się na wieczną ucztę z Jezusem, z Bogiem, totalnej miłości. Jakże ważne jest i cieszymy się, kiedy dzieci robią karierę, kiedy dostają się na studia, kiedy gdzieś dobrą pracę. Ale ja mam takie wrażenie, że wielu rodziców jest bardzo egoistycznych i oni naprawdę nie kochają swoich dzieci. Że często jest to miłość małpia, miłość kontrolująca, nadopiekuńczość. Ale kto z rodziców woła, żeby ucztować całą wieczność w niebie z tymi, kogo kochamy? Dziadkowie z wnukami. Gatunek, ciężar tego zaczynamy czuć w momencie, kiedy przekraczamy 60 i mówimy, Pan Bóg już z tej półki bierze. Wtedy, kiedy stoimy przed ścianą i mówi, za niedługo mogę stanąć przed nim. I pytanie, czy będziesz ze swoimi dziećmi i wnukami? To nic, że karierę ktoś zrobi. Jezus powiedział, cóż po tym, jak ktoś zyska cały świat, jak życie wieczne straci. Wartość chwil. Ci, którzy już skończyli 60, 70, wiedzą teraz, o czym mówię. Czas leci, wieczność czeka.
Ale czasem jest tak, że rodzice są okej, wprowadzą w ten świat sakramentów swoje dzieci, a dzieci mają wolną wolę i wybierają też swoje drogi. Ojciec w przypowieści o synu marnotrawnym był doskonały. A co syn zrobił? Wziął majątek i poszedł. Że nie chcę, żebyście się teraz obwiniały, nie, że moje dziecko jest poza kościołem, czy powiedzmy porzuciło życie sakramentalne. Nie, nie. Swoje zrobiliśmy, ale dalej możemy zapraszać Maryję i niebo do tego szturmu o tym, żeby wieczność spędzić z naszymi dziećmi, z naszymi rodzinami. Coś, co się nigdy nie kończy. I w tym momencie, dlaczego mówię, że jest to ważne? Bo moja przyjaciółka, która jest Zosia, opowiadała mi dzisiaj, że na wsi, na Opolszczyźnie, dziecko pyta panią katechetkę w przedszkolu, ten pan, co wisi na krzyżu, to kto to jest? Czy naprawdę rodzice kochają swoje dzieci? Największy dar, który możemy dać dzieciom, to prezent życia wiecznego. Nie ma nic cenniejszego. I to jest prawdziwa miłość, że ja chcę być w niebie i chcę z całą rodziną być w niebie i tam chcę na wieczność ucztować. Jeśli dzieci odeszły, bo tak bywa, nie czują jeszcze tego, nie. Jeśli byliście na filmie Przebudzenie, Wielkie Przebudzenie, tam jest taki wywiad z Alan Ames. On pisze książki, jest takim mistykiem, Jezus do niego mówi, oczami Jezusa. Dużo takich książek jest. Jest to facet z Australii. Za niego matka się modliła 40 lat. My w głowie mamy świętą Monikę 20 lat. Ona 40 lat. Rozrabiaka, pijak, alkoholik. Nie? Te wołanie, to zapraszanie całego nieba, ta matka, która nie wyobrażała sobie, że może żyć w wieczności bez własnego dziecka. Teraz inny przykład. Jest taka książka, wiecie, że lubię czytać o niebie. Gdy umrę, chcę pójść do nieba. I tam jest taki przykład, świadectwo daje Amerykanin, profesor z uniwersytetu, nie wiem już jakiego, daje przykład ten, że był profesorem historii sztuki. Ateista, złośliwiec.
Właściwie trzyma żonę za rękę i mówi: odchodzę.
Nie? I rzeczywiście umiera i ma doświadczenie ND, czyli doświadczenie śmierci. I to opisuje w ten sposób, że znalazł się we mgle. Nie? On mówi, widzi, że nie wie, gdzie iść, ale jest już w zupełnie innej rzeczywistości. I podchodzą do niego inne siły i mówią, należysz do nas, chodź z nami. Ale on intuicyjnie mówi, nie, nie pójdę z wami. I one stają się coraz bardziej agresywne. On mówi, że nie opisze tego, jak bardzo te siły były agresywne i wulgarne wobec niego, bo to nie o to chodzi. I on w tym ogromnej panice przypomniał sobie piosenkę, jak chodził do szkoły. Jezus mnie kocha. Słuchajcie, całe życie ateista. Ostatnia szansa. I zaczął śpiewać tą piosenkę. Nie? Bo, no śpiewa, jakaś wewnętrzna się, śpiewaj. I on śpiewa, on mówi, Jezus mnie kocha. I zaczyna śpiewać tą piosenkę, którą się nauczył jako malec. Nie? Chodząc do szkoły. I mówi, zauważył, że te siły, jakby ich ktoś poparzył. Jak on zobaczył, że on się chroni, zaczął jeszcze bardziej śpiewać. Wiecie, no, bo one zaczęły uciekać, nie? Nie? Coś nie tak. I tak głośno zaczął wołać Jezusa, że Jezus przyszedł z nieba do niego. Jego uratowali, zdążyli, nie? Zaszyli, operowali, powstrzymali krew. Gdy wrócił do Stanów, pierwsze to przeprosił zakonnicę, wobec której był bardzo złośliwy. A ona powiedziała, no długo się za pana modliłam. Potem, ponieważ pochodził z kościoła protestanckiego, został pastorem. Rzucił wszystko i został pastorem. Dlaczego opowiadam? Że czasem, żeby nie tracić nadziei, jeśli ty dałeś w 100% Boga, nie, pokazałeś, dziadkowie mogą fantastycznie. W tym ostatnim momencie, i to nie jest tylko jeden przykład, ale znam jeszcze wiele przykładów, że ktoś już jest nieżywy, a później mówi, że coś mu się przypomniało. Dlatego, nie chcę tu wchodzić w zakres polityki, ale dlatego tak niebezpieczne jest wyrzucanie, nie, tego siania Słowa Bożego ze szkół. Bo jak to dziecko urośnie bez Boga, to jak będzie umierało jako dorosły, do czego on się odwoła? Dlatego tak ważne jesteście wy teraz i ta głęboka świadomość. Jesteś matką, jesteś babcią i wiele, wiele dobrego, chociaż może ci się wydawać, że nie ma efektów, ale Bóg na pewno to wykorzysta, ponieważ Jemu bardziej zależy na swoich dzieciach niż nam na swoich.
Być taką tą wdową, która ciągle stuka, ciągle nie, jest taka natrętna. Może się okazać, że nie tylko uratujesz swoje dzieci, ale jeszcze 50 cudzych dzieci. Co jest najważniejsze, żeby nie stracić takiej dobrej hierarchii wartości? Myślę, że taka, napisałam sobie w tym planie, takim, którym myślałam, taką radę, żeby dać właśnie. Posłuchałam kiedyś i mi wpadło do ucha to. Jak cię, żeby też nie być natrętnym w tym mówieniu, kiedy już dzieci nie chcą słyszeć, już mają 17, 18, 20, 30 lat. Co wtedy? Jak cię nie chcą słuchać, jak nie chcą słuchać mówienia o Bogu, to milcz. Ale żyj tak, by zapytały cię o Boga. Jak nie chcą słuchać, to milcz. Ale żyj tak, że gdy będą w kryzysie, bo Bóg się upomni, czasem przez kryzys, że ciebie zapytają o Boga i o modlitwę. I zaznaczyłam sobie jeszcze babcie. Jakże ważne są babcie. Jakże ważne są babcie, że mają czas. Moja siostra jest taką babcią, to ona zawsze puszcza im jakieś filmy. Bardzo ciekawe filmy, nie, religijne, bajki. Przychodzą ostatnio: babciu, przeczytaj nam jeszcze tą bajeczkę, tamtą bajeczkę. Być może trzeba trochę surfować, ale to jest to sianie. Być może to są te momenty, że rodzice nie zaprowadzą, ale dziecko ma to doświadczenie, jak ta mała 5-letnia Amerykanka. Mamusiu, a kiedy pójdziemy przed ten mały biały krążek? Że w chwilach kryzysu, w chwilach umierania odwołają się do tego. Ich anioł stróż im o tym przypomni. I dla mnie tak, jak czasem rodzice się gdzieś skarżą, nie, albo boleją, że dzieci, mam przyjaciółkę, bardzo boleje świadomie, czy spotka się z dziećmi wieczności. Ja bardzo lubię ten fragment, w którym Jezus opowiada, nie, czy jeśli prosi cię dziecko o chleb, czy podasz mu kamień? Czy jeśli prosi cię o rybę, czy podasz mu węża? O ileż bardziej Ojciec Niebieski da tym, którzy proszą dla dzieci o Ducha Świętego. O ileż bardziej. Wy choć źli jesteście, o ileż bardziej. Więc zawsze zachęcam, jeśli masz doświadczenie takie, że dziecko jest, szturmuj niebo razem z Maryją, ale wołaj o Ducha Świętego dla nich, o moc Ducha Świętego.
Tym chciałam się z wami podzielić. A teraz, no, życzę smacznego.